Cześć, witajcie w kolejnym, piątym już odcinku motocykli i kładów moich widzów. Na samym wstępie jedna informacja, ponieważ chciałbym podziękować Sebastianowi, który jako pierwszy został moim patronem na Patronite. Dziękuję również za wsparcie Drexowi, Jakubowi oraz użytkownikowi Belimiszka, którzy podczas streama na żywo wsparli mnie, a nie wyświetliły się wasze donaty. Były to moje pierwsze streamy, także wybaczcie. W przyszłym tygodniu planuję zrobić więcej streamów, także wpadnijcie. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to w dzisiejszym zestawieniu pojawi się pięć osób. Na ostatnim live'ie ocenialiśmy wspólnie z widzami te motocykle, także zobaczycie, jakie oceny dzisiaj dostanie pięć kolejnych osób. Zapraszam do oglądania, tylko nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na moim kanale, jeżeli oczywiście doceniacie moją pracę. Jest już nas pięćdziesiąt tysięcy, za co serdeczne dzięki. Z tej okazji będzie specjal, o którym powiem na końcu tego filmu. Zapraszam do oglądania. Zestawienie otwiera Dominik. Dominik, serdeczna piąteczka dla Ciebie. Jest on szczęśliwym posiadaczem Yamahy W R sto dwadzieścia pięć R z dwa tysiące szesnastego roku. Jak sama nazwa wskazuje, ma pojemność sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Kupił ją za piętnaście tysięcy złotych. Prowadzi się ją fenomenalnie, choć trzeba być do niej wysokim. Moto samo w sobie jest bardzo podwyższone, a jest to spowodowane jego przeznaczeniem, głównie offroadowym. Po asfalcie natomiast równie dobrze się prowadzi. Prędkość maksymalna to około sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Przyspiesza bardzo szybko jak na sto dwudziestkę piątkę. Pozycja kierowcy jest bardzo wysoka, ale przyjemna. Przy dłuższej jeździe nic nie boli. Jako minus tego motocykla Dominik uważa wagę. Motocykl waży sto trzydzieści trzy kilogramy, a przy offroadzie często są upadki i po prostu nie ma się już czasem sił, by go podnieść. Przebieg motocykla to dwa tysiące siedemset kilometrów. Motor ten jest świetny, bo przy odrobinie chęci ma się wspaniałe supermoto, wystarczy tylko zmiana opon. Jeżeli jeszcze chodzi o wady podczas jazdy, to można się przyczepić do odgłosu, jaki motor wydaje. Dominik poleca wymianę wydechu na sportowy, Arrowa lub Akrapowicza. Przy tak małej pojemności nic to nie zmieni, jeżeli chodzi o osiągi, natomiast dźwięk będzie sto razy lepszy. Dominik na zakończenie wspomniał, że motor jest zarąbisty i pozdrowił mnie znakiem motocyklistów L W G. Oczywiście lewa w górę także dla Ciebie, a ja z mojej strony nie mam tutaj co tak naprawdę dodać. Zdjęcia są świetne, daję Ci ocenę osiem i cztery na dziesięć, tak samo oceniliśmy Cię na live'ie. Przechodzimy sobie do kolejnej osoby. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kacper. Kacper, oczywiście piąteczka dla Ciebie. Kacper chciałby przedstawić nietypowego, samorobionego dzika z silnikiem W S sto dwadzieścia pięć. Praca nad nim zajęła mu około tygodnia.
Widzieliśmy oczywiście twój motocykl na live'ie i próbowaliśmy go ocenić. Było to bardzo trudne zadanie, więc ocenę pozostawimy sobie na koniec, a zobaczmy sobie, co nam o nim napisałeś. Historia tego dzika jest taka, że za sto złotych został kupiony silnik z W S cztery, ale nie mogłeś znaleźć fajnej ramy i z ziomkiem przy browarze przy dłuższej rozkminie postanowiliście zrobić coś samemu, używając spawarki. Użyliście części ze starych rowerów, a tydzień roboty wystarczył, by stworzyć coś takiego. Wspominasz, że motocykl jeździ jak szatan, udało ci się go rozpędzić do prawie stu kilometrów na godzinę. Napęd jest naprzód, więc miotało nim jak szatan. W sumie nie chcę się z tobą kłócić, dajmy na to, że wierzę ci na te sto kilometrów na godzinę, tylko powiedz mi, jak udało ci się przesiedzieć na takim siedlisku. Przecież po takiej jeździe prawdopodobnie przez najbliższe dwa lata nie siadłbym na swoim tyłku. Nie wiem, jak wy to zrobiliście i jak zmierzyliście, a jeżeli chodzi o twoją ocenę, no mieliśmy tutaj z widzami długą rozkminę i jaką ocenę ci dać. Jest to oczywiście nietypowy motocykl, pierwszy taki w tym zestawieniu. Rozbieżność ocen między widzami była kosmiczna, niektórzy dawali ci jeden na dziesięć, a niektórzy dziesięć na dziesięć. Ze swojej strony nie mam odwagi po prostu podjąć się oceny tego motocykla, ocenę pozostawię widzom w komentarzach pod tym odcinkiem. Kolejną osobą jest Michał i Michał, oczywiście piąteczka również dla ciebie. Chciałeś nam przedstawić skuter, jakim jest Q A Jarox siedemdziesiąt, moto jest w dwa T, rocznik dwa tysiące siódmy. Przejechałeś nim około osiemset kilometrów, prawdopodobnie do tej pory już troszkę więcej, ponieważ zdjęcia wysłałeś mi ponad dwa trzy tygodnie temu. Jego prędkość maksymalna na prostej to osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Michał wspomina, że z górki prędkość tego motocykla może wynieść dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Cena za takiego skutera waha się około tysiąc dwieście do czterech tysięcy złotych. Zakupiłeś go w dwa tysiące osiemnastym roku, początkiem lutego. Motocykl według Ciebie sprawuje się znakomicie. Michał na koniec dodaje, że poleca takiego Q A każdemu, a sam na swój skuter mówi demon prędkości. Pozdrowiłeś mnie i napisałeś, że myślisz, że będziesz w odcinku. Oczywiście każda osoba, która wyśle zdjęcia, będzie w odcinku, ale słuchaj, jest jeszcze jedna kwestia. Gdybym był hamem, ponieważ tak mnie w mailach nazwałeś, gdy notabene nie pojawiłeś się w zeszłotygodniowym odcinku, to nie wrzuciłbym w ogóle ciebie do odcinka dzisiejszego. Ale zapamiętaj, wrzucam każdą osobę, która wyśle zdjęcia. Nikogo nie wrzucam wcześniej, jest kolejka, której przestrzegam, nikt u mnie nie ma lepiej i nikt gorzej. Każdy ma równe szanse. Jeżeli pytacie mnie, kiedy będzie wasza kolej, to zazwyczaj odpowiadam wam orientacyjnie. Zazwyczaj od nadesłania zdjęcia trwa to dwa, trzy, no maksymalnie cztery tygodnie. Michał chyba wziął moją odpowiedź zbyt serio i tydzień opóźnienia potraktował jako sprawę życia i śmierci. Wysłałeś mi chyba razem z dziesięć maili, ale nie biorę pod uwagę tego, co na mnie pisałeś. Daję ci ocenę siedem i osiem na dziesięć, ponieważ nie gniewam się na ciebie i uważam sprawę za zamkniętą. Mam nadzieję, że taka ocena satysfakcjonuje cię, ponieważ nie jest to niska ocena, a jest ona tak naprawdę bardzo wysoką oceną.
Przechodzimy do kolejnej osoby. Kolejną osobą jest Dawid i Dawid, również dla Ciebie pozdrowionka. Dawid przedstawił nam Rometa K sto dwadzieścia pięć, pojemność sto dwadzieścia cztery. Rocznik tego moto to dwa tysiące dziesiąty rok. Dawid kupił go za dwa tysiące złotych w sierpniu i od tamtej pory zrobił nim około cztery i pół tysiąca kilometrów. W sumie według mnie to sporo jak na taki motocykl. Ma on dziesięć koni i bardzo dobrze się je wykorzystuje. Dawid wspomina, że bardzo dobrze nim się jeździ, a jego V max to około sto dziesięć kilometrów na godzinę. Ma on pięć biegów i dodaje, że nie kończy on sezonu i jeździ całą zimę. W mojej opinii oczywiście bardzo fajne moto, propsuję za to, że wyjechałeś za miasto, porobiłeś zdjęcia i to się bardzo ceni. O coś takiego w tych odcinkach mi chodzi, abyście nie robili zdjęć na swoim podwórku, ponieważ to jest zazwyczaj słabiej oceniane. Wyjedźcie po prostu, jeżeli możecie, gdzieś za miasto, w jakiś fajny teren, a na pewno to poskutkuje nieco wyższą oceną. Dawid ponadto pomyślał jeszcze więcej, wysłał mi dwa filmiki, a jednym z nich był dźwięk silnika. Posłuchajcie, jak ten motocykl brzmi. Nie mam tutaj nic do dodania, daję Ci ocenę osiem i siedem na dziesięć i mam nadzieję, że taką ocenę zaakceptujesz. Przechodzimy do ostatniej osoby. Ostatnią osobą w tym zestawieniu jest kolejny Dawid. Serdeczne pozdrowionka dla Ciebie. Wysłałeś nam Derbi Senda D R D Extreme z dwa tysiące trzynastego roku. Na początku moto był czarno-zielony, tak jak wyszedł z fabryki. Oklejenie miał Limited Edition, lecz miesiąc temu odkleił się kawałek i zerwałeś całość. Przeszła ona jakiś czas temu remont silnika, między innymi nowy cylinder, R S A L pięćdziesiąt Sport, nowy kosz sprzęgłowy, tarcza sprzęgła, nowy wał silnika i jeszcze parę innych rzeczy. Z modyfikacji customowych ten moto ma inne manetki, lusterka, migacze, naklejki na przykład na ramie oraz crashpady na lagach. Dodałeś również paski na koła, napisy białe na oponach, dźwignia zmiany biegów T N T oraz włożyłeś tam sportowy wydech C H R V siedem. Na tył ostatnio wpadła również nowa opona, a w planach masz jeszcze to, aby kupić przyciemniane migacze. Prędkość maksymalna tego motocykla to według Dawida sto do stu pięciu kilometrów na godzinę przy bardzo dobrym przyspieszaniu. Zębatki zastosowane w tym moto to trzynaście na pięćdziesiąt trzy. Dawid wspomina, że jedzie na prawo jazdy kategorii A jeden, ma on również swój portal na Facebooku, który prawdopodobnie poda wam w opisie pod tym filmem. Ze swojej strony zauważyłem, że zdjęcia motocykla robiłeś pewnie jakiś czas temu w różnych okolicznościach, ale oczywiście takie zdjęcia również akceptuję. Bardzo fajna inicjatywa, aby robić zdjęcia w różnych miejscach, na przykład na tle tego pociągu, który prawdopodobnie widzieliście w zimie na tle bałwana, jesienią na tle jakiegoś pasu startowego. Jak dla mnie zdjęcia są jednymi z najlepszych, jeżeli chodzi o tak naprawdę całą serię motocykli moich widzów. Moi widzowie również na live docenili twoją pracę, dali ci ocenę około dziewięć przecinek trzy na dziesięć, ja ze swojej strony daję ci ocenę końcową dziewięć i pół na dziesięć. Jest to zarazem najwyższa ocena tego zestawienia.
Jeżeli doceniasz moją pracę, proszę kliknij ten czerwony przycisk pod tym filmem. Jest już nas pięćdziesiąt tysięcy i z tej okazji mam zamiar przygotować dla Was specjalny odcinek. Pamiętacie, jak obiecałem Wam wytłumaczyć, skąd się wzięła moja nazwa kanału? Właśnie w tym specjalu wytłumaczę ten temat i otworzymy sobie tym samym nową serię na moim kanale. Mam oczywiście nadzieję, że spodoba Wam się ona. Jestem już na ukończeniu odcinka na pięćdziesiąt tysięcy widzów, więc subskrybujcie, żeby go nie przegapić. Jeżeli ktoś jeszcze mnie ponadto nie widział, to na tym właśnie odcinku będzie idealna okazja do tego, by mnie zobaczyć. Będzie to tak naprawdę po raz pierwszy, gdy się ujawnię na pełnoprawnym filmie. Tymczasem to wszystko, słyszymy się i widzimy się.